Witajcie. Może niedawno widzieliśmy się na poprzedniej lekcji, a dzisiaj mam dla Was takie bardzo ważne pytanie. Czy to, co słyszeliście wcześniej, czy wiecie, co to tak grało? Skrzypce, a może fortepian, czy bębny? Nie no, niemądre pytanie. Oczywiście dzwony. Piękne brzmienie dzwonów. No właśnie, słuchajcie, dzwony. Po co ludzie wymyślili dzwony? Takie pytanie na początek. Jaki był tego cel? W dawnych czasach dzwony ogłaszały różne ważne wydarzenia. Niekiedy dzwoniły dzwony, kiedy był król koronowany, kiedy indziej dzwoniły dzwony, kiedy zbliżał się jakiś nieprzyjaciel i miała się zacząć wojna, albo była jakaś pożoga, jakieś pożary, czy jakieś inne katastrofy. Nawet dzisiaj dzwony są używane i dzwonią z okazji różnych wielkich świąt. Może teraz coś o budowie dzwonów. Jak dzwon jest zbudowany? To jest taki prosty, schematyczny rysunek. W uproszczeniu powiem, że dzwon składa się z trzech części. Z korony, z korpusu, który tak naprawdę nazywa się płaszczem, czyli płaszcz, i serce. Te trzy najważniejsze części są takie, że korona służy do zawieszenia, płaszcz to jest ta główna część budowy dzwona, a serce to jest to, co w środku uderza o wewnętrzną ścianę płaszcza. Dzwony muszą być budowane w bardzo specjalny sposób. Specjalna technika jest. Jeszcze do dziś są specjaliści, którzy nazywają się ludwisarzami, czyli ludwisarz to jest człowiek, który wytapia, przygotowuje dzwony. Z czego one są zrobione? Bardzo różne materiały. Dzwon może być zrobiony ze szkła, może być zrobiony z drewna nawet, specjalnego twardego, może być z metalu, jakiegoś aluminium albo z żelaza, ale najczęściej, najczęściej dzwony robione są z mosiądzu. To jest taka, takie pomieszanie, czyli stop y, miedzi i cyny. W stosunku cztery do jednego dla tych, którzy starsi jesteście, może ciekawostka. Najlepiej brzmią dzwony, które są zrobione z mosiądzu o takim składzie. Więcej miedzi i trochę cyny. No tak, ale żeby dzwon dobrze brzmiał, musi być bardzo pieczołowicie przygotowany. I forma, i odlewanie, obstukiwanie, mnóstwo czynności. Pomierzone musi być dokładnie. Wszystko bardzo precyzyjnie wykonane, żeby dzwon gotowy mógł pięknie brzmieć. Dobrze zrobiony dzwon, który ma koronę, ma pięknie wytopiony, przygotowany płaszcz i odpowiednio zamocowane serce, przypomina mi wierzącego człowieka.
Który rozgłasza wspaniałe rzeczy, wiadomości o Bogu, który cieszy się z tego, że jest Bóg jego Zbawicielem, jego pasterzem, że w niebie kiedyś na zawsze będzie w miejscu, gdzie jest Bóg. Ktoś, kto się na to cieszy, chętnie o Bogu opowiada. Czyli jest jak pięknie brzmiący dzwon. Takie ciekawe zdanie przeczytałem w Biblii, w liście świętego Piotra, w pierwszym jego liście, w drugim rozdziale, werset brzmi następująco. Ale wy, chodzi o wierzących ludzi, którzy kochają Boga, wy jesteście rodem wybranym, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem nabytym, abyście rozgłaszali cnoty tego, który was powołał z ciemności do cudownej swojej światłości. Inaczej mówiąc, tak po prostu, wierzący ludzie, wdzięczni Bogu za zbawienie, chętnie mówią o nim innym ludziom, żeby także inni mogli uwierzyć i dowiedzieć się, jak wspaniały, dobry jest Bóg. Dzwon, który pięknie brzmi, to ten dzwon, który ma serce we właściwym miejscu. Czyli chrześcijanin, który, w którego serce jest we właściwym miejscu, a więc jego serce jest oddane Bogu, to taki chrześcijanin będzie rozgłaszał cnoty Boga. No tak, ale spróbujmy zastanowić się, czy dzwon, który nie ma serca, może dzwonić? Dzwon dzwoni wtedy, kiedy serce uderza o płaszcz i wprawia dzwon w drgania. Wtedy dzwon brzmi. No ale jak nie ma serca, czy ten dzwon będzie dzwonić? Masz rację, na pewno nie. Wiesz, do kogo jest podobny taki dzwon? Do człowieka, który może wie coś o Bogu, może słyszał o Panu Jezusie, może nawet jakieś święta obchodzi, ale tak naprawdę nie wierzy całym sercem w to, jak dobry i wspaniały jest Bóg. I nie ma serca dla Boga. Ktoś taki tak naprawdę Bogiem się nie interesuje i nie będzie miał powodu ani ochoty, żeby innym ludziom o Bogu mówić, że jest dobry i wspaniały. Czyli człowiek, który nie ma serca dla Boga, jest podobny do dzwonu bez serca. Nie będzie rozgłaszał dobrych wiadomości o Bogu, chyba że coś się w jego życiu zmieni, że on sam usłyszy od innego człowieka, który jest dobrym dzwonem, jak wspaniały jest Bóg, i uwierzy w Boga i przyjmie zbawienie i będzie chciał innym o Bogu mówić. A zobaczmy, tu jest jakiś dzwon, no kompletny się wydaje, ale trochę dziwny, prawda? Coś tu jest nie tak. Korona jest, płaszcz jest, krawędź dolna jest, ale to serce domyśla się, że chyba za bardzo wystaje, prawda? No tak, i teraz jak ten dzwon będzie się huśtać, to jego serce będzie uderzało poza dolną krawędź, po, poza to grube miejsce płaszcza i ten dźwięk będzie bardzo głuchy. Będzie brzmieć, ale nie będzie brzmieć swoimi pięknymi tonami, które powinny zabrzmieć, gdyby serce uderzało we właściwym miejscu. Czyli serce w niewłaściwym miejscu Dzwon nie dzwoni ładnie, brzydko dzwoni. Co tu mam na myśli? Jeżeli na przykład ty albo ja zapraszałbym kogoś na spotkania, gdzie można się czegoś o Bogu dowiedzieć, a jednocześnie znany byłbym z kłamstwa, albo z brzydkich wyrazów, albo z zrobienia złych rzeczy, to ktoś, kogo ja bym zapraszał na spotkanie, gdzie można Bogu się czegoś dowiedzieć, na pewno by nie przyszedł. Nieciekawie brzmiący dzwon zniechęca, odpycha. Taki jest człowiek, wierzący człowiek, który w jakiś sposób swoją relację z Bogiem zaniedbuje i chociaż o Bogu mówi innym, to wcale go ludzie nie chcą słuchać. Jeszcze mam jeden dzwon. Zobaczcie, co wyróżnia ten dzwon w porównaniu z poprzednimi. Hmm. Widzicie tutaj pęknięcie, prawda? Tak, zdarza się, że dzwon, choć pięknie wyglądający, pęknie. Może coś zostało źle obliczone, ale taki dzwon, który jest pęknięty, nie będzie brzmiał, tylko głuche uderzenia serca o jego płaszcz. Czy słyszałeś kiedyś, jak brzmi pęknięta szklanka, jak łyżeczką stukniesz w pękniętą szklankę? Nie brzmi. Głuchy dźwięk się wydobywa. Tak samo dzwon pęknięty nie będzie dzwonić. Ciekawe, do jakiego człowieka ten dzwon jest podobny. Popatrzcie, no, ma koronę, można go zawiesić, ma płaszcz, a więc może i, i na koronie zawieszonej się huśtać, i ma serce i może brzmieć w jakiś sposób, ale jego brzmienie jest jakie? Stłumione. Także nie będzie praktycznie słyszalne. To tak jakby dzwon zamknął swoje usta i nie rozgłasza wspaniałych rzeczy, wspaniałych dźwięków, nie wydaje z siebie. Do kogo jest podobny taki dzwon? Do wierzącego chłopaka czy dziewczyny, młodszego czy starszego, do człowieka, który uwierzył w Boga i cieszył się może kiedyś bardzo z tego, że rozpoczął nowe życie razem z Bogiem, ale stało się coś, że zgrzeszył ten człowiek w jakiś sposób i tego grzechu nie wyznał. Czyli, że ma w swoim sercu ukryty jakiś grzech. I dopóki w takim stanie wierzący człowiek przebywa, że nie przeprosi Boga za jakiś grzech i jakby ten grzech zakrywa, to automatycznie nie ma ochoty, tak naprawdę odwagi mówić czegoś o Bogu innym ludziom. Jest taki dzień, który często chrześcijanie świętują, dzień wylania Ducha Świętego, na pamiątkę tego, że kiedy Pan Jezus poszedł już do nieba, to wnet potem pewnego dnia Duch Święty zstąpił na ludzi wierzących. I ci, którzy byli nieśmiali, zaczęli śmiało o nim mówić. Ci, którzy y, krepowali się, byli odważni w mówieniu, a potem nawet ci, którzy byli prześladowani i groziła im śmierć, nie bali się mówić o Bogu, jak jest wspaniały. Duch Święty, który w ich sercach zamieszkał, pomagał im składać świadectwo, ale ten pęknięty dzwon Nie pozwala wydobywać właścicielowi pięknych dźwięków, wierzącemu człowiekowi, który ukrywa jakiś grzech, zamyka usta. A więc może jesteś takim dzwonem. No właśnie, dobrze byłoby się teraz zastanowić. Popatrzcie, co teraz tutaj mamy. Wszystkie dzwony razem. Do którego dzwonu ty jesteś podobny? Czy do dobrego dzwonu, który ma serce we właściwym miejscu i z radością innym mówi o tym, jak dobry jest Bóg, rozgłasza wspaniałe wieści o Bogu? A może jesteś dzwonem, który nie ma serca dla Boga? Po prostu może nigdy nie uwierzyłeś w to, że Bóg jest Stworzycielem, Zbawicielem, że interesuje się twoim życiem, że chce, żebyś był w niebie i nie masz serca, które bije dla Boga i nie możesz o nim mówić, bo cię to wcale nie interesuje i nie obchodzi cię, czy ktoś o tym Bogu wie, czy nie. A może jesteś dzwonem, który podobny jest do człowieka, który uwierzył w Boga, jest wierzącą osobą, ale oddalił się w jakiś sposób od Boga z powodu może złego towarzystwa, czy jakichś niemądrych rzeczy, złych, które robi, które od, odciągają go od, od wierzących osób, od społeczności, od Boga. A może jest to człowiek, który nie czyta Biblii, zaniedbuje lekturę Słowa Bożego i choć mówi o Bogu coś, to tak naprawdę to wcale nie brzmi i nie chcą go ludzie słuchać, bo robi to bez pasji. A może jesteś człowiekiem, który też uwierzył kiedyś w Pana Jezusa, ale w tej chwili tkwisz w takim jakimś martwym punkcie, że jest coś, co zrobisz złego, jest jakiś grzech, do którego się nie przyznałeś, coś, co ukrywasz przed Bogiem czy przed ludźmi i ciebie to gniecie, przeszkadza ci to. Wiesz co, to można zmienić. Relacja z Bogiem każdego takiego człowieka wierzącego, który do tej pory ukrywał grzech, ale za niego przeprosi, może być odnowiona. I każdy, kto w takim stanie był, może na powrót brzmieć dla Bożej chwały, rozgłaszać Bożą wspaniałość.